Ulica Starowiejska w Mszanie Dolnej, tu gdzie dziś rozpoczyna się ta budowa, w końcu lat sześćdziesiątych mieścił się niewielki budynek, którego właściciel miał zakład fotograficzny. Teren ten należał do P K P. Po roku osiemdziesiątym dziewiątym zakładu fotograficznego już nie było, jego właściciel lokal postanowił wydzierżawić. Wystąpił on również o uregulowanie stanu prawnego nieruchomości przez tak zwane zasiedzenie. Teraz mieszkańcy widzą, że pod ich nosem powstaje budynek, o którym nic nie wiedzą. Nie mają również wiedzy, co będzie się w nim znajdowało.
Są, są rejonowe tym żółtym kolorem zaznaczone.
Zwrócili się do naszej redakcji o wyjaśnienie tej sprawy.
To jest ta działka, którą na pewno wszystkie stosowne dokumenty ma, projekty, pozwolenia. Ja nie mogę powiedzieć o szczegółach, ponieważ miasto Wydziału Budownictwa nie prowadzi.
Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, ma tu powstać niewielki budynek jednokondygnacyjny o wymiarach dziesięć metrów na jedenaście. Ma być w nim prowadzona działalność usługowa. Inwestorem jest mieszkaniec Poręby Wielkiej, syn niegdysiejszego właściciela zakładu fotograficznego.
Inwestor rzeczywiście złożył do Wydziału Architektury i Budownictwa Starostwa Powiatowego w Limanowej stosowny wniosek o pozwolenie na budowę i to pozwolenie na budowę zostało mu udzielone.
Proszę powiedzieć, czy wiadomo, co będzie ten inwestor budował?
Niestety takich informacji Państwu nie możemy udzielić.
Mieszkańcy Mszany Dolnej pytali w przesłanym mailu, dlaczego tak atrakcyjnymi działkami, których właścicielem było P K P, nie zainteresowało się miasto czy spółdzielnia mieszkaniowa.
Sprawy własnościowe w tej niecce i nie tylko. Również ten teren, który już wychodzi na poziom postoju taksówkarzy mszańskich, również jest terenem atrakcyjnym i również terenem nieuregulowanym, jeśli chodzi o, o właśnie o to, kto jest właścicielem. A obrys budynku jest, obrys budynku jest ten czarny, ten cały budynek nie
Burmistrz Mszany Dolnej Tadeusz Filipiak nie dopatruje się tutaj ze strony miasta niezaradności, bo miastu zależy na innej w tej części miasta działce, a występujący o zasiedzenie właściciel zakładu fotograficznego miał do niej pierwszeństwo.
W dwa tysiące dziewiątym roku złożyliśmy wniosek do starostwa o to, aby stać się właścicielem tego terenu i na dzisiaj mogę powiedzieć tyle, że ta kwestia jest już przed, toczy się sprawa przed Sądem Rejonowym w Limanowej i jestem głęboko przekonany, że w krótkim czasie sąd wyda jedyne w tym momencie słuszne orzeczenie, to znaczy właścicielem tego terenu stanie się Skarb Państwa, czyli Starostwo Powiatowe w Limanowej i wtedy przekazanie go na rzecz samorządu miasta będzie tylko kwestią czasu.
Również spółdzielnia mieszkaniowa nie była zainteresowana tymi działkami. Prezes spółdzielni pytany przez nas w rozmowie telefonicznej był w ogóle zdziwiony zadanym pytaniem. Stwierdził lakonicznie, że spółdzielnia nie miała interesu, aby starać się o ten teren.
Nie sądzę, żeby w centrum miasta ktokolwiek robił coś z pominięciem obowiązujących przepisów.
Tadeusz Filipiak dodaje, że nie bardzo rozumie również, jakie konsultacje społeczne i z kim należało w tym